Hej, ale mgła dzisiaj straszna. <laughs> Dzisiaj po filmowaniu testu roweru chcę wam pokazać krótko, jak parkować rower. Jedna bardzo, bardzo prosta rzecz, która sprawi, że unikniecie bardzo wielu rys w rowerach. Tak wygląda prawidłowo zaparkowany rower. I nie mówcie mi, że roweru się nie kładzie, rower trzeba oprzeć albo na trawce. Milion razy trzeba położyć rower, żeby go nie oprzeć o samochód, żeby się nie wywalił. Tak zaparkowany rower, nic mu się nie wydarzy. A teraz pokażę Wam tylko jedną rzecz zrobioną inaczej. Czyli ten pedał, gdzie kładę rower w drugą stronę. I zobaczcie, już rower robi cuda. Ten pedał Wam się porysuje, rower Wam odjedzie, coś tu się stanie, kierownica się skręci, rysujecie rower. Czyli pamiętajcie, rower kładziemy na stronę lewą zawsze, bo po prawej jest przerzutka. Na stronę lewą i nie z pedałem do dołu, bo wtedy widzicie, będzie cudował. Tylko z pedałem do góry. I teraz on ma 3 punkty podparcia. Podpiera się końcówką kierownicy, podpiera się tu przednim kołem, tu tylnym kołem. Czyli nie rysujemy ośki, nie rysujemy wcale lewego pedała. Rysujemy sobie tego end capa, czy jakkolwiek to sobie nazwiecie. Można też zrobić to samo. Zrobię to specjalnie na pszczółę, bo pszczółę mogę bardziej katować. Można to zrobić na stronę przerzutkową, ale jeżeli będziecie mieli przerzutkę na wyższych przełożeniach, jest szansa, że on na przerzutce się położy. Teraz i już widzicie, prawie dotyka, ale no dałoby się. W każdym razie najlepiej po prostu pedał do góry, ciach, pyk. A potem podchodzicie do roweru, łapiesz za kierę, podnosisz i rower rusza. Jeżeli teraz chcemy oprzeć rower o samochód, albo jesteście w kawiarence, która jeszcze, jeszcze nie zadbała o rowerzystów, no to nigdy roweru nie opieramy o ścianę czy o samochód w taki sposób, bo on będzie lubił zrobić coś takiego. Tylko jeżeli macie dropera, to sztyca do góry i o, albo dwa punkty podparcia, czyli teraz, a zobaczcie, mogę autem ruszać.
Tu się nic nie dzieje. Albo czasami po prostu jakoś wam się tak oprze, że o, teraz ma 3 punkty podparcia, zobaczcie. To oczywiście jest moja metoda, być może macie różne inne, dajcie znać, ale takie parkowanie roweru jest najbezpieczniejsze. Czy to będzie auto, czy to będzie ściana jakiegoś budynku. Pamiętajcie, jeżeli macie metalowe końcówki kierownicy, no to opieranie o auto nie będzie za fajne. Ja czasami gdzieś tak na szybko, jak muszę tylko oprzeć rower i przy nim jestem, opieram tylnym kołem o moje tylne koło auta albo o zderzak. No ja mam niemalowane, więc mogę sobie pozwolić, ale to już nie jest oczywiście ta stabilność, on gdzieś tam będzie próbował odjeżdżać. Czasami tak robię, żeby coś muszę zrobić, nie wiem co. No na pewno nie do pompowania kół. Do pompowania kół na pewno bym rower ustawił w taki sposób. No i tyle. Pozdrawiam Was z Ochli, a już niedługo składam dla Was odcinek o trailówce. <laughs> Na razie, hej!